Cześć wszystkim, witam na kanale Adam Mańka Remonty. Jestem na mieszkanku, na którym robię malowanie, odświeżenie ścian. Mieszkanie podzieliłem na dwa etapy, w sensie, że pomalowałem najpierw korytarz, pokój i sufit w łazience. Rzeczy stąd, z tej części zostały przeniesione tam do korytarza i do pokoiku. Zostało tu wszystko opróżnione. I teraz tutaj muszę to wszystko pozabezpieczać i pomalować ściany i sufity. Jest tutaj taki salon, dosyć spory, i pokoik. Pokoik jest taki trochę mniejszy. Tak wygląda. Nie jest zbyt duży. Także to jest do malowania. Plus balkon, na balkonie moje rzeczy. Od czego zaczynam? No zaczynam od demontowania wszystkich rzeczy takich zbędnych do malowania, przeszkadzających, jak cokoliki. Cokoliki łatwiej jest odkręcić niż oklejać. Gniazdka podemontuję. Podemontuję wszelkie uchwyty, jak uchwyty do karniszy, no wiadomo, lampy, kontakty, gniazda. Pozaklejam drzwi, pozaklejam okna, zakleję podłogę. Podłoga jest nowa. Kanapa zostaje na środku. Na kanapę się rzuci stół, przykryje. Jest tutaj troszeczkę pęknięć, więc trzeba to wszystko podszpachlować, jakiś akryl dać w narożnikach, gdzie jest tam jakieś pęknięcie. Podejrzewam, że nie widać przez kamerę, ale wierzcie mi, że są. W oknach mam takie zabezpieczenia tutaj pomontowane. Przyciszę się radio. Takie kratki. Te kratki to są po to, że jak się otworzy okno w ten sposób, oślepia światło. No to żeby tam nie przeszedł kotek. Co prawda tutaj moim zdaniem i tak się nie zmieści, między oknem a ścianą jest jakieś 4 cm, więc wydaje mi się, że tutaj są zbędne te kratki. Ten karnisz ma być całkiem do likwidacji. O, tutaj widać przykład tej kratki. Tak wygląda ta kratka i w momencie otworzenia okna jest tutaj zabezpieczone, aby kotek sobie nie uciekł na zewnątrz.
Kotek przebywa w innym pomieszczeniu, został zamknięty. Tutaj w korytarzu no, inwestorka przyniosła trochę sobie rzeczy. Korytarz został pomalowany na siwy kolor z odcinką przy suficie, z takim zostawionym pasem. Podłoga. No i tam jest ten pokoik, nie będę otwierał, bo mi kotek wyskoczy. Ok, ja się biorę za przygotowania, a Wam później pokażę efekt finalny. Trzymajcie się, cześć.